Cześć, witam Was serdecznie. Na Stalowy Warsztat dotarła paczka od firmy Best Just. Jest to firma, która produkuje preparaty antyodpryskowe używane w spawalnictwie, ale nie tylko. Posiada bardzo szeroki asortyment innej chemii, która również znajdzie zastosowanie w stalowych warsztatach. Wracając do środka antyodpryskowego, jak widzicie, stosuję go, używam go już od kilku ładnych odcinków i jestem z niego zadowolony. Podejrzewam, że nie będę szukał niczego innego. Ponadto z mojego polecenia już kilka osób także kupiło ten środek i korzysta i są w pełni usatysfakcjonowani. Także myślę, że produkt warty polecenia, a tym bardziej pomimo niezbyt polskiej nazwy jest to preparat w 100% polski. Także zachęcam gorąco do skorzystania z oferty tej firmy. Jeżeli chodzi o paczkę, nie wiem, co jest w tej paczce, zaraz się przekonamy. Mam nadzieję, że dzisiaj dokonamy jakiegoś testu. To, co dzisiaj my dostali w paczce, to preparat antyodpryskowy, o którym już mówiłem, wspominałem, o którym jest całkiem zupełnie osobny film i odsyłam do niego osoby zainteresowane. Link znajdziecie w opisie pod filmem. Zupełną nowością jest dla mnie ten środek. Jest to Best Max firmy Best Just. Jest to wodorozcieńczalny, alkaliczny preparat czyszcząco-odtłuszczający. Nie mogło się lepiej złożyć, jestem na etapie właśnie czyszczenia kształtowników na drzwi, które budujemy. I są to kształtowniki stalowe przywiezione z huty. Jak wiecie, zawsze dość mocno są zanieczyszczone smarami, olejami, jakimiś substancjami konserwującymi. Także myślę, że jest akurat dobry moment na to, aby przetestować środek, ale również umyć te profile. Do tej pory stosowałem benzynę ekstrakcyjną. No, benzyna daje radę, natomiast zobaczymy, jak faktycznie ten środek się spisze.
Preparat świetnie radzi sobie z mocnymi, zaschniętymi zabrudzeniami, pozostawiając powierzchnię czystą i odtłuszczoną i co ważne, gotową do malowania, także lepiej być nie może. Świetnie sprawdza się też jako środek do czyszczenia maszyn, urządzeń, posadzek i tym podobnie. Niezawodny, niezbędny w każdym dziale utrzymania ruchu. Preparat zawiera inhibitory korozji, dzięki czemu może być stosowany także na surowe, niezabezpieczone antykorozyjnie elementy. I to dokładnie jest właśnie taka sytuacja, kiedy te kształtowniki, one są gołe, one są po prostu surowe, przywiezione prosto z huty, nie mają żadnych na sobie powłok, poza wspomnianym olejem, tym tłuszczem, który jest naniesiony na te profile. Mamy tu sposób użycia, sposób rozcieńczania. To sobie daruję, ponieważ każdy dostosowuje stosunek tego preparatu do aktualnych, do prac wykonywanych i tak dalej. <clears throat> Preparat może być używany przy myciu ręcznym, możemy go także używać przy myjce ciśnieniowej typu Karcher. Także fajna opcja. Może być również stosowany do mycia zanurzeniowego. Zalety: niepalny, biodegradowalny, skuteczny i bezpieczny. Także co? Przyjrzymy się za chwilę, zobaczymy, jak on działa. Tutaj mamy Best Ceramic, jest to ceramizer zabezpieczający elementy eksploatacyjne uchwytu spawalniczego, czyli palnika. Także również przetestujemy. Miałem swego czasu, chyba nawet gdzieś jeszcze tam mam podobny preparat, też ceramiczny, oczywiście innej firmy. Możemy zrobić takie zderzenie, porównanie tych dwóch środków. Z tamtym już miałem kontakt i byłem naprawdę bardzo zadowolony, natomiast ten środek będę używał pierwszy raz, ale opinie na temat tych środków będę wydawał sukcesywnie w każdym z następnych odcinków, ponieważ nie sposób jest w jednym odcinku przetestować wszystko i wyrazić swoją opinię negatywną lub pozytywną. Nie, na to trzeba po prostu zwyczajnie czasu. Ok, profile do testu mam przygotowane. To są profile, które posłużą mi do budowy drzwi, ale o tym wiecie pewnie z poprzednich odcinków. Natomiast są to profile dość mocno zabrudzone, chociaż zdarzało się nieraz, że te profile jeszcze gorsze były. Natomiast te no, nie są zbyt czyste. Są plamy, są zaoliwienia, także w kontakcie z rękami, ręce są zaraz czarne. Także zobaczymy, jak ten środek sobie poradzi. A mowa o tym specyfiku firmy Best Just. Jest to preparat o nazwie Best Max.
Jak wcześniej mówiłem, do czyszczenia, odtłuszczania i tak dalej. Aby przygotować tą mieszankę do pracy, musimy ją rozcieńczyć według zaleceń producenta, czyli w przypadku silnych zabrudzeń stosunek od 1,5 do 1,10, w przypadku odtłuszczania przed malowaniem jest to stosunek od 1,15 do 1,20, w przypadku stosowania do myjki typu Karcher stosunek 1,30 do 1,40, ale jest jeszcze coś, o czym nie wspomniałem. Preparat ten może być stosowany w czyszczeniu posadzek w sposób mechaniczny za pomocą szorowarek i wtedy stosujemy stosunek od 1 do 100 do 1 do 200. Także preparat wodorozcieńczalny i myślę, że przy tych proporcjach powinien być wydajny. Ja spróbuję rozcieńczyć ten preparat w stosunku 1 do 10, czyli w przypadku zaleceń producenta jest to górna granica w przypadku silnych zabrudzeń.
Powiem Wam szczerze tak, po pierwszej próbie, po pierwszych testach jestem mega zszokowany działaniem tego środka. Naprawdę, po jednokrotnym myciu jest powierzchnia idealnie czysta, pozbawiona jakichkolwiek miejsc, gdzie mogłyby być jakieśkolwiek zabrudzenia. Dla dowodu biała szmata, przecieram i ona jest nadal biała. W przypadku profila nieczyszczonego jeszcze szmata wygląda tak. Po jednokrotnym myciu profil jest idealnie czysty, ale mało tego, że czysty, to w przypadku kiedy myjemy benzyną ekstrakcyjną, to pozostają plamy, pozostają zacieki, ponieważ benzyna ekstrakcyjna bardzo szybko paruje i nie zawsze zdążymy zetrzeć nadmiar tej benzyny, ona odparuje i brud, tłuszcz, zabrudzenia, one nadal pozostają nam na profilu, tylko się, powiedzmy, przemieszczają z miejsca na miejsce. Dlatego no, jestem zszokowany, nawet w dotyku ten profil jest zupełnie inny niż po benzynie ekstrakcyjnej. W dodatku, jak producent tutaj deklaruje, środek ten posiada w sobie inhibitory korozji, które zabezpieczają. Tu co prawda mamy zendrę, natomiast w przypadku, gdzie byłaby to faktycznie czysta, goła stal biała, ona jest momentalnie narażona na korozję, a środek ten zabezpiecza nam tą powłokę przed korodowaniem. Odstawiamy ten profil, przemyjemy jeszcze ten, skoro już tu jest i środek jest na nim naniesiony. Mamy powierzchnię umytą i gotową do pracy, ale dla porównania Tak nawiasem mówiąc, to stół też nie miałem za czysty. Natomiast spróbujemy wziąć jeszcze jeden kształtownik i wyczyścić go benzyną ekstrakcyjną. Zobaczycie, o czym mówię, jaka będzie różnica między tą powierzchnią a tą czyszczoną tym preparatem. Jest przetarte dwa razy. I test białej szmaty. Zobaczymy, jak to jest faktycznie umyte. Pozostają ślady, ale po przyłożeniu to są zacieki, o których Wam mówiłem, i one już nie znikną. To jest po prostu to zabrudzenie, które przynieśliśmy z jednego miejsca na drugie. Natomiast ta powierzchnia jest jednolita i wolna od jakichkolwiek zanieczyszczeń. To, w jaki sposób przebiegł test, każdy widział, natomiast ja jestem zdumiony działaniem tego preparatu i jedno jest pewne, z tym preparatem nie rozstanę się już tak szybko. Zagościł mnie na stalowym warsztacie na dłużej. Jestem naprawdę mega zdumiony działaniem tego preparatu. W przypadku benzyny ekstrakcyjnej, którą zawsze dotychczas stosowałem, jednak nie byłem zadowolony z efektów stosowania i mycia kształtowników. Zawsze zostają plamy, zawsze zostają zacieki, tłuste zacieki po benzynie. Benzyna bardzo szybko paruje i jednak nie mamy czasu na usunięcie, tylko przemieszczamy ten olej po prostu w inne miejsce. Tu w przypadku tego preparatu jednokrotne mycie wystarczyło, a muszę wspomnieć również o tym, że te zacieki, które były na tym profilu, ja myślałem, że one zostaną, ja myślałem, że to jest po prostu miejscami kolor zendry, kolor, naturalny kolor, który powstał w cyklu produkcji tego kształtownika, natomiast okazuje się, że środek ten rozpuścił, były to zacieki olejem, zacieki z oleju i rozpuścił to bez najmniejszego problemu przy jednokrotnym myciu. Także środek zdobył moje uznanie i szczerze Wam go polecam. Jeżeli chodzi o preparat tego typu, czyli ceramizer zabezpieczający dyszę palnika, spawarki, to nie zrobimy dzisiaj testu tego preparatu z uwagi na to, że ten środek Muszę potestować dłużej. Nie jest to środek antyodpryskowy, którym pryskamy stół, spawamy i za chwilę wiemy, że on spełnia nasze oczekiwania, ponieważ nic się nie chwyta stołu. Natomiast preparat ten wymaga już dłuższej pracy, więc nie sposób jest to wykonać w przeciągu 10 minut, 20 czy nawet godziny czasu. Więc aby ten mój test był rzetelny, do końca wiarygodny, ten preparat zacznę testować podczas pracy. Będziecie go obserwować również w odcinkach, przyszłych odcinkach Stalowego Kanału i dopiero po jakimś czasie wydamy opinię. Ale myślę, że jest to już trzeci środek firmy Best Just i na nim prawdopodobnie również się nie zawiodę. Jest to, jak wspominałem wcześniej, producent polski, więc tym bardziej kładę nacisk na to, aby tych środków używać, zaopatrzyć się, kupować. Jeżeli chodzi o kontakt do dystrybutora, wszystko znajdziecie w opisie pod filmem. Ja zachęcam Was również do odwiedzenia grupy facebookowej Stalowi z YouTube oraz Instagrama i Pinteresta. Wszystkie linki w opisie pod filmem. A ja tradycyjnie z Wami się żegnam. Łapa w górę, subskrypcja i komentarz pod filmem. Do zobaczenia. Cześć!